Serio. Nie ma więzienia dla rodziców, którzy nie robią kalendarzy adwentowych dla swoich dzieci.
Nie ma adwentowej policji.
Nie ma adwentowej policji.
A czy kalendarz adwentowy to nie jest jakiś kolejny obowiązek w tym przedświątecznym czasie dla rodziców?
Dla dzieci to jest bardzo trudne. Nie dość, że mam czekać na kolejny dzień, to jeszcze mam czekać na po przedszkolu, po szkole.
Dzień dobry, witajcie w tym pięknym przedświątecznym okresie, bo dzisiaj...
pierwszego grudnia!
A więc od...
Można legalnie słuchać świątecznych piosenek.
I od dzisiaj zaczynamy cały festiwal kalendarzy adwentowych i o nich dzisiaj byśmy porozmawiali, ale wyłączają ten, wyłączając ten aspekt religijny.
Dobrze. <laughs> Czyli będziemy mieć kalendarz oczekiwania na święta po prostu.
Grudniownik.
Grudniownik, na cokolwiek czekacie, cokolwiek świętujecie,
Grudniownik. To czekajcie.
to czekajcie, czekajcie z nami. Dowiedzcie się, jak czekać.
Czy taki kalendarz adwentowy?
Mhm.
No będę używał słowa adwentowy, no bo tak, ale tak, czy taki kalendarz adwentowy może być czymś yy, więcej niż tylko zegarkiem do odliczania świąt?
No tak, tak, dla uproszczenia. <laughs> No, dla dzieci to na pewno jest radością przede wszystkim. Wiesz, jak tam codziennie coś się wyciąga. Wow, wow, wow.
No przecież nie tylko dla dzieci.
Mm, tak, zdecydowanie nie tylko dla dzieci. Mm, ja też bardzo lubię kalendarze adwentowe. Ale myślę sobie, że kalendarz adwentowy to jest też niezła nauka samodyscypliny, żeby nie otworzyć wszystkich tych pudełeczek naraz.
Ja zawsze jak byłem dzieckiem, dostawałem takie z czekoladkami.
Mhm.
Jeszcze moja babcia przywoziła gdzieś tam z zagranicy. Na przykład z Milki, to ja potrafiłem, wiesz, przejechać cały, zjeść wszystko, podomykać, żeby nikt nie widział.
Mhm. Podomykać kartoniczki. <laughs> Więc jest to niezła nauka samodyscypliny.
No. Tak.
Ale myślę sobie, że może to, to też być nauka takiego czasu razem, jeżeli dopasujemy odpowiednio zadania, czy takiej wdzięczności.
Mhm. A za co ty sobie cenisz takie kalendarze najbardziej?
Ja to w ogóle jestem, wiesz, takim freakiem świątecznym i jakby wszystko, co się wiąże z tą taką atmosferą, lampeczki, światełka, to
No powiedziałem coś, ale dostałem tyle negatywnych komentarzy, że już się ugryzę w język.
dajesz.
No, że jesteś świrnięta na punkcie tych świąt.
<laughs> No i przyznaję, jestem. Uwielbiam ten, ten okres i jakoś tak rzeczywiście traktuję go magicznie.
Ja już od połowy listopada omijałem R P A, nie?
<laughs>
Wiesz, co jest R P A?
Nie wiem.
Mówisz, że jedziesz na wycieczkę do R P A. No i jedziesz do Rossmann Pepco Action, nie?
No. <laughs> Okej. A, to dlatego ciągle nie mieliśmy czasu.
Nie było.
Mm.
Remontowany był Action.
Coś się dowiem dzięki temu podcastowi. Więc ja jeszcze w ogóle lubię po prostu wszystko, co się wiąże, wiąże ze świętami, ale to, za co sobie cenię najbardziej, to to, że kalendarz adwentowy stał się w naszej rodzinie od pewnego czasu takim nie chcę powiedzieć cementem, bo to może za duże słowo, ale czymś, co zdecydowanie nas zbliża. I ten kalendarz, który tworzymy dla Franka, to jest taki bardzo fajny moment w ciągu dnia. To otwieranie okienka jest takim bardzo fajnym momentem w ciągu dnia, w którym tak wszyscy się nad tym skupiamy, realizujemy sobie te zadania i tak, taka mobilizacja do bycia razem. I tak samo ten kalendarz, który mieliśmy dla nas w poprzednich latach, to też był taki fajny moment, że my przed snem jeszcze mieliśmy taką chwilę dla siebie i traktowaliśmy to jako priorytet, a nie wiesz, dobra, ważniejsze to jest tam włączenie zmywarki, tylko w grudniu trzeba znaleźć ten czas.
Tak, tak. Chociaż części zadań nie zrobiliśmy, bo na przykład świątecznej czekolady nie robiliśmy wieczorem.
Nie robiliśmy wieczorem, no.
No, bo to już było.
Albo kąpieli w wannie, bo nie, ma, nie mieliśmy wanny.
No i dalej nie mamy.
Dalej nie mamy.
Co teraz?
<laughs>
Nie będzie świąt w tym roku. Powiedziałeś, że te kalendarze adwentowe, przynajmniej w naszym wypadku, cementują naszą bytność razem. I czy w takim razie warto, czy warto lepiej otwierać ten kalendarz adwentowy dla dziecka rano, czy jakby przed przedszkolem, czy przed szkołą, czy po południu, jak jest tego czasu w założeniu trochę więcej?
Mhm. Wydawałoby się, że najlepszym momentem będzie popołudnie.
Mhm.
Czyli ten moment, w którym rzeczywiście mamy czas, żeby nie tylko otworzyć to, co tam jest, ale też właśnie się nad tym skupić, jakoś to celebrować. Zależnie od tego oczywiście, jaki tak naprawdę mamy kalendarz. No bo jak to jest
Tak, no bo my się uczepiliśmy tego naszego, który robimy na zadaniami, tak.
tak, z zadaniami, z wyzwaniami, nie? Więc jeżeli mamy ten czekoladkowy, o którym wspomniałeś, no to pewnie bez znaczenia, nie?
No to też rano niedobrze, no nie, no jak no.
No, w, w grudniowym okresie można zrobić wyjątek, nie? Że mamy tą czekoladkę i lecimy dalej. To chociaż też bym była za tym, żeby nawet jeżeli tam jest czekoladka, to żeby y, celebrować ten moment, czyli okej, a to jaki tam jest dzisiaj kształt?
Mhm. Jak możesz, wiesz, popierać jedzenie słodyczy?
Jaki tam mamy dzisiaj kształt?
Teraz ty dostaniesz jakiś negatyw.
E, a jak ty to czujesz w ustach? Czy ta czekolada jest taka słodka, czy gorzka? E, a jest ciepła, czy zimna? Wiesz, żeby rzeczywiście skupić się na tym, to jest w ogóle super trening uważności, takie sprawdzanie właśnie.
I nawet pewnie logopedyczny, nie? Bo jak tam będą jakieś takie zawijaski na tym, to dziecko będzie musiało posprawdzać jak ten.
Zawijaski. <laughs> Już w, w sfery logopedyczne nie wchodzę, bo się nie znam.
No ale na wszystko, co jest z ruchem języka, jest logopedyczne, więc na sto procent, na sto procent.
E, tak, tak mówisz. I pewnie jeszcze sensoryczne, nie?
Tak, sensoryczne, tak.
Ale na pewno to, to czego jestem pewna, to że jedzenie czekoladki właśnie w taki sposób, zwracając uwagę na szczegóły, jest doskonałym ćwiczeniem uważności.
Ostatnio dresiki sensoryczne były znowu w sklepie.
Więc nawet ten kalendarz adwentowy czekoladkowy nie w pośpiechu. Ale być może tutaj rano się okaże dobrą porą.
No jak dzieci wstają tak jak nasz syn trzy godziny przed pójściem do przedszkola, no to jest czas.
Natomiast to jakby jest czas na wszystko, nie? Natomiast ja jestem za tym, żeby otwierać kalendarz po południu, wtedy kiedy cała rodzina jest w domu, czy przynajmniej większość członków rodziny, no bo też pracujemy różnie, tak żeby rzeczywiście móc poświęcić temu czas. Jeżeli nasz kalendarz to kalendarz z zadaniami, na przykład upieczcie pierniczki, czy narysujcie coś, no to my potrzebujemy na to czas.
Albo jeżeli nasz kalendarz bazuje na pytaniach, na przykład jaki był twój ulubiony dzień w tym roku, to też potrzebujemy czas na to, żeby o tym porozmawiać, a nie żeby to było takie, dobra, powiedzmy wszyscy jednym wyrazem, bo tu już trzeba myć zęby, ubierać się, wychodzić, bo się zaraz spóźnimy.
Mhm.
Jakby nie, nie o to w tym chodzi.
No to nie.
Więc ja jestem za tym, żeby wyrobić od razu w dziecku taki nawyk, że otwieramy sobie to okienko dopiero, tak, dopiero po przedszkolu, po szkole, po obiedzie, tak, kiedy będziemy mieć ten czas.
I celebracji.
Natomiast, no umówmy się, dla dzieci to jest bardzo trudne. Nie dość, że mam czekać na kolejny dzień, to jeszcze mam czekać na po przedszkolu, po szkole. No ile można czekać? Zlitujcie się.
Bo Franek w którymś roku nie chciał iść spać, bo trzeba czekać, aż się zrobi zero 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 jeden.
Minie północ, tak, no właśnie. Więc w tej sytuacji może się okazać, że faktycznie lepszym pomysłem dla naszej rodziny jest otwieranie tego rano. Ale być może będziemy musieli wyrobić w sobie taki nawyk, że czytamy sobie rano, wtedy mamy czas, kiedy my jesteśmy w pracy, dziecko w placówce, zastanowić się nad tym, co tam jest, a zrealizować to później. Natomiast, no, tak jak mówię, trzeba to dopasować do, do siebie, bo też jeżeli w kalendarzu adwentowym dziecko znajdzie zabawkę, no to prawdopodobnie też będzie od razu chciało ją przetestować. Więc ja jestem za tym, żeby jeżeli się da, to jednak zostawiać to, wyrabiać sobie ten nawyk otwierania po południu.
Czy taki kalendarz można też wykorzystać do wspólnego spędzania czasu, tak? No bo jeżeli ty decydujesz o tym, jakie zadania dajesz do środka, typu pieczenie tych ciasteczek, no to możesz sobie zaplanować tak, żeby...
Mhm. Tak, ja w ogóle jestem za tym, żeby w tym kalendarzu adwentowym to w ogóle wpleść jakieś obowiązki domowe. <laughs> No nie posprzątaj swój pokój może, ale w sumie może. Jeżeli na przykład nasze dziecko czeka na Mikołaja, no to możemy posprzątać na przyjście Mikołaja, nie? Uatrakcyjnić trochę te czynności.
To jest trochę takie oszustwo. Tak jakby tutaj nie do końca moralnie bym się z tym dobrze czuł.
<laughs> Zgodził.
No.
To, to, oczywiście dopasowujemy to wszystko do naszej rodziny.
Bo jednak, bo jednak dalej to dziecko świadomie nie posprząta tego pokoju.
No, pewnie masz rację, Piotrze, ale jakby rodzic też człowiek. Nie zawsze musi być y, poprawnie. Nie zawsze musi być wychowawczo.
Tak, no nie żyjemy w Netflixie.
Proporcje są ważne, nie?
Mhm.
A nie zawsze. Więc ja jestem za tym, żebyśmy ten kalendarz planowali też tak, żeby on wspierał naszą rodzinę w tym przedświątecznym czasie. Jeżeli i tak trzeba upiec jakieś ciasto, to dlaczego to miałoby nie być zadaniem w kalendarzu?
Nie no, ciasto musi być.
Nie?
Ale teraz mi przyszło do głowy jeszcze, czy takie kalendarze adwentowe można wykorzystać też trochę terapeutycznie?
Mhm.
W sensie, nie wiem, masz... Wróćmy do tej logopedii, że masz jakieś tam zajęcia logopedyczne.
Tak. Mhm.
No i ciekawe, czy są w ogóle takie kalendarze logopedyczne, nie?
Ciekawe. Może masz pomysł na produkt. <laughs>
Halo, logopedzi? Ale generalnie, wiesz, że otwierasz okienko, no i musisz coś zrobić, żeby, nie wiem, dostać, zaliczyć ten dzień, nie?
Mhm. Mhm. Zaliczyć ten dzień.
Pomer, po, po, pomerdaj języczkiem, nie?
Zaliczyć ten dzień też nie brzmi jakoś fajnie, no ale...
Trzy razy, blablabla.
No, tak, tak. Myślę, że tak, że to w ogóle można, wiesz, wymyślić yy, jakby połączyć z atmosferą świąt, typu, nie wiem, pomasuj swoje policzki, bo właśnie, no nie na przykład.
Żeby były czerwone jak Mikołaja.
No jakby wiesz, w tą, w tą stronę bym
Poszczyp się za nos, zostaniesz Rudolfem.
<laughs> w tą stronę bym kombinowała.
Mhm.
Więc jak najbardziej. Myślę, że możemy zdecydowanie dopasować ten kalendarz do naszych aktualnych potrzeb. Jeżeli nawet my potrzebujemy poleżeć na kanapie, dlaczego to by nie miało być e, zadaniem w kalendarzu? I w ogóle, i w ogóle najważniejszy patent kalendarzowy.
Trzy godziny leżenia na kanapie.
To nie jest z psychologii, to jest z macierzyństwa. Nie szykujcie tych kalendarzy na cały miesiąc.
Na cały miesiąc.
To jest najgorsze, co można sobie zrobić. Po pierwsze, ja widzę na tym Instagramie, jak te mamy siedzą już to całą noc, bo nikt już <laughs> i pakują tam to wszystko.
Już od czerwca.
Po drugie, jak to potem dopasować do życia, które się toczy?
No nie no, żyjesz według kalendarza.
Tragedia.
Żyjesz według kalendarza, no nie ma.
No właśnie.
Jest na trzynastego grudnia zapisane, że trzeba piec pierniczki, pieczesz, pie, pieczesz pierniczki.
Piec pierniczki i koniec.
Co z tego, że złamałaś nogę i leżysz w szpitalu na przykład?
Masz piec.
Masz piec pierniczki, koniec.
Nie róbcie tego sobie. I tak mamy tyle na głowie jako rodzice, że niech ten kalendarz nie staje się kolejnym obowiązkiem, który mamy, wiesz, do odhaczenia. Tam jest potrzebna elastyczność.
Tak. I co, co, co wieczór dokładać zadania, tak? I jeszcze kolejny, kolejny protip.
To jest...
Ustawcie sobie przypomnienia codziennie wieczór na to.
Tak, że trzeba po prostu wieczorem wsadzić coś na kolejny dzień i wtedy mniej więcej już wiecie, co, co was czeka kolejnego dnia, jakie macie plany.
Ale przede wszystkim najważniejsze jest to, że takie chytre dziecko nie zajrzy wam do woreczka do przodu.
Mhm. Dokładnie.
Do woreczka, no my mamy woreczek.
No, my mamy woreczek do pudełeczka.
Do pudełeczka, do czegokolwiek.
Tak, i wtedy jeżeli i tak planujecie w sobotę iść na lodowisko, dlaczego zaproszenie na lodowisko nie miałoby być w waszym kalendarzu? Jeżeli i tak wiecie, że tego dnia wasze dziecko się rozchorowało, nie pójdzie do przedszkola i macie cały dzień, no to to jest idealny dzień na jakieś zabawy kreatywne. Więc dopasowujemy to do swoich potrzeb. Powiedziałeś, czy możemy kalendarz wykorzystać terapeutycznie. Jeżeli potrzebujesz y, nauczyć swoje dziecko, potrenować z nim panowanie nad emocjami, super. Z- wciśnijmy to w kalendarz. Nauczmy się jakiegoś ćwiczenia oddechowego. Tak? Gorące, świąteczne kakałko, które tutaj sprawdzamy, jak pachnie, a potem uff, studzimy. No, eleganckie ćwiczenie oddechowe.
Podmuch miłości.
<laughs> Też może być.
Czyli teraz wychodzi na to, że taki kalendarz adwentowy powinien być yy, cztery razy w roku, raz na kwartał.
Mhm. Bo ciągle jest coś do ćwiczenia.
No raz, że ciągle jest coś do ćwiczenia, dwa, no fajnie jest, nie wiem, wspierać tą choćby relację, którą my wspieramy przy, przy użyciu tego kalendarza, który gdzieś cementu, cementujemy, tak?
Mhm. Tak. Kalendarza. Cementujemy swoje relacje, tak.
Cementujemy relację, tak. Częściej niż raz w roku, nie?
Rzeczywiście, myślę sobie, że to byłby całkiem niezły pomysł. Na pewno dla dzieci. Nie.
Czyli masz marcownik, czerwcownik.
Może być wielkanocnik. <laughs> Tak, dobrym pomysłem może być zrobienie kalendarza na różne okoliczności. Natomiast myślę sobie, że Magii dodaje to, że to jest raz w roku, nie? Że to sprawia, że to jest takie wyjątkowe, takie niepowtarzalne.
Mhm.
Natomiast co nam tak naprawdę rzeczywiście szkodzi, żeby może nie na dwadzieścia cztery dni, ale na tydzień zrobić sobie czasami takie jakieś wyzwanie. Zobacz, że my może nie kalendarz, ale swego czasu mieliśmy z Frankiem taki słoiczek na stole, na dole.
Mhm. Na dole, tak, no.
<laughs> Na dole, to znaczy w naszym salonie słoiczek i tam były różne takie złote myśli. Że dzisiaj uśmiechnij się do kogoś, albo możesz spełniać swoje marzenia.
Mhm.
I Franek bardzo lubił ten słoiczek i sobie zaczynał dzień od przeczytania takiej myśli.
Mhm.
I to też jest coś na zasadzie tego kalendarza adwentowego, tylko w innej formie. I teraz na przykład dostał dziennik, w którym na każdy dzień jest jakieś pytanie, za co jesteś dzisiaj wdzięczny, czego się dzisiaj nauczyłeś. I to też jest jakaś taka fajna celebracja dnia. Więc może nie kalendarz jako kalendarz, ale jako takie coś cykliczne to super, wdrażajmy częściej.
A czy kalendarz adwentowy to nie jest jakiś kolejny obowiązek w tym przedświątecznym czasie dla rodziców? No bo jednak musisz te zadania zrobić. Ja wiem, możesz kupić gotowce, nie? Jakby korzystamy też z takich, nie?
Możesz. Tak. M- mogę tutaj polecić? My korzystamy, to nie będzie...
Zagrajmy w papier, kamień, nożyce, czy możesz?
Nie, no bo nie, nie umawialiśmy się, to nie jest podcast, odcinek sponsorowany.
<laughs> Nie, no możesz, tak.
No więc my korzystamy z takich, z takich gotowców.
Naprawdę?
I tak, mamy dla nas, dorosłych, od tego zacznę, kalendarz Asi Walczak. To jest kalendarz bliskości i to jest kalendarz, który sobie kupujecie w P D F-ie, więc nawet dzisiaj, pierwszego grudnia, po prostu możecie sobie zdobyć, wydrukować i macie. I to jest kalendarz bliskości nierozumianej jako ta bliskość erotyczna, fizyczna, tylko bliskości emocjonalnej.
Głęboka.
Tak. Ba- bardzo co roku z niego korzystamy i jest super. A w tym roku ma, jest nowy, więc czekają nas nowości. Dla Franka natomiast mamy kalendarz od Kasi Augustyniak, który w ogóle uw-
Chyba pięć kalendarzy. Czy nie wiem, czy Kasia Augustyniak pięć już zrobiła, ale wszystkie, które miała, to mamy.
który w ogóle totalnie uwielbiam ten kalendarz, dlatego że to są takie woreczki na ścianie, więc to jest przy okazji piękna dekoracja. Ale to, co,
Możemy cały rok zrobić tych woreczków.
ale to, co jest kluczowe, dostajemy tam talię pięćdziesięciu kart z zadaniami. Więc teraz zobaczcie, że to nie jest tak, że mamy dwadzieścia cztery zadania i musimy je wszystkie zrealizować.
Tak, trzynastego są pierniczki, robisz pierniczki.
Czy one ci się podobają, czy nie.
Nie ma.
No właśnie, nie. Mamy pięćdziesiąt kart, które nie są datowane, więc rodzic decyduje, co i kiedy wkłada do tego kalendarza. Część kart w ogóle odrzuca, bo one po prostu nie są dla niego, dla, jej, dla, dla, dla tej rodziny konkretnej. Więc to uwielbiam. A jeszcze ten kalendarz ja sobie tak udoskonalam. Ponieważ umówmy się, są takie dni, kiedy zupełnie nie mam czasu na zrealizowanie jakiegoś zadania, więc mi się zdarza robić tak, że w poniedziałek daję foremki do pierniczków z karteczką napisaną odręcznie, za niedługo ci się przydadzą.
Kolejnego dnia daję mm, lukier w tubkach. Czy już wiesz, co nas czeka jutro? No i trzeciego dnia dopiero jest karta od Kasi, upiecz pierniczki. No i to jest w ogóle dla mnie taki patent, wiesz, że czasami jest rzecz, czasami jest zadanie.
Czy my w ogóle potrafimy płynąć w tym kalendarzu, bo pamiętam w zeszłym roku albo dwa lata temu musieliśmy jechać do twoich dziadków, coś tam im pomóc i po prostu zadaniem było jedź, odwiedź yy, dziadków, nie?
Tak. Dziadków, nie? No to jest właśnie to, co ja mówiłam, że, że my nie musimy kombinować z tymi zadaniami, tylko dopasowywać to do swojej codzienności. Więc jeżeli czujemy, że to jest dla nas obowiązek, to po pierwsze mamy prawo zrezygnować z kalendarza adwentowego. Serio. Nie ma więzienia dla rodziców, którzy nie robią kalendarzy adwentowych dla swoich dzieci.
<laughs> Nie ma adwentowej policji.
Nie ma adwentowej policji. Po drugie, macie prawo korzystać z gotowców, tylko wybierzcie takie gotowce, które właśnie będą dawać wam maksymalną elastyczność.
Mhm.
Po trzecie, tu mogę polecić jeszcze jeden kalendarz. E, nawet jeżeli nie macie ochoty kompletnie nic przygotowywać, nic kleić, wycinać, chować w pudełeczka i woreczki, to wystarczy, że pobierzecie sobie aplikację Mamologia i tam czeka na was kalendarz adwentowy, który został stworzony tak, że każdego dnia siadamy sobie z dzieckiem na kanapie, klikamy sobie w dane okienko, ono się nam otwiera magicznie, no i mamy tam jakieś zadanie. Może wam jedynie być potrzebna drukarka z tuszem.
Tak. Drukarka z tuszem.
Natomiast resztę i papierem, tak.
No i papierem.
Natomiast reszta jakby na pewno macie w domu, nie będzie tam nagle znajdź pięćdziesiąt rolek po papierze toaletowym i rodzic, ale jak to mam to zrobić? No bo jedna, no jedna rolka, jedna, a nie pięćdziesiąt.
No nie, jedna będzie potrzebna. No i, i no.
Wiesz, ja widzę takie zadania dla dzieci, wszystko, co masz w domu, ci się przyda. Zadania dla dzieci z tego, co macie w domu. A nagle czytam, a tam wyciągnij glicerynę. No sorry, nie trzymam w domu gliceryny, nie? Więc dlatego zwracam na to uwagę, że nie ma tam takich dziwnych rzeczy i naprawdę macie wszystko w domu.
Nie, najdziwniejszy jest chyba smalec.
Co sm- A, z- potrzebny w naszym kalendarzu.
Smalec, tak, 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 najdziwniejszy potrzebny jest smalec, no.
Będzie smalec? Będzie smalec. I tu się przyda spacer do sklepu, który może być też zadaniem e, dla dziecka. I przyda się odcinek nasz poprzedni.
No, przedświąte, przedświątecznych sklepach na pewno, tak, tak.
O, jest. No. Więc zostawiamy linki do wszystkich wspomnianych przez nas kalendarzy w opisie tego odcinka.
Czyli mamy trzy kalendarze polecane. Od Kasi Augustyniak dla dzieci z gotowymi zabawami, od Asi Walczak, Joanny Walczak,
Dla par Joanny Walczak, a w tym roku jest dla par i dla singli widziałam.
par dla singli.
Ale jeszcze nie widziałam, więc nie wiem, czy dla singli mogę polecać.
Pewnie zrobiła, przeczytała badania, że coraz więcej rozwodów jest i coraz więcej singli. I nasz darmowy aplikacji.
I nasz, tak, w aplikacji bez kombinowania.
Pobieracie, korzystacie, używacie i macie święta.
Kiedy chcecie w ogóle. Nawet nie musicie codziennie. To w ogóle, jak nie chcecie kalendarza, ale macie taki dzień, że a, coś bym, czym bym zajęła moje dziecko, no to już wtedy już bez dziecka, żeby nie widziało, że tam są inne okienka, klikacie. O, fajne, robimy. Też można. Legalnie. Nie sprawdzamy, czy ktoś klika codziennie.
Czyli życzę Państwu Używania stu kalendarzy.
<laughs> Tylu, ilu potrzebujecie. Może to być nawet zero. I na koniec jakaś świąteczna piosenka może by się przydała. Jingle bells, jingle bells.
Jeszcze nie, jeszcze dopiero pierwszego grudnia. Daj spokój.
Okej.
Nie katuj ludzi.